Siemaneczko wszystkim, witam Was w nowym odcinku. Przychodzę dzisiaj do Was z nową energią. Jako że mamy jesień, taką tutaj porę roku troszkę deszczową, ale czasem też wyjdzie to słońce zza chmur, żeby nas ucieszyć na chwilę. Tak też przygotowałam dzisiaj dla Was taki temat dotyczący tego, czy życie to iluzja i dlaczego jesteśmy w tej iluzji. Także zaczynając, powiem Wam, że taka książka, która we mnie bardzo uderzyła i miała wpływ na to ogólnie, co robię, czy czym się zajmuję, była to książka pod tytułem Przebudzenie Antoniego de Mello, którą polecam każdemu, jeżeli właśnie ta rzeczywistość, która nas otacza, jest dla niego taka dziwna, jakaś, nad którą nie może nadążyć, tak? Nie może nadążyć, nie rozumie tego wszystkiego, to na pewno ta lektura Wam się przyda, ponieważ otwiera ona mocno oczy na temat tych różnych zjawisk w naszym życiu, które występują, czy ogólnie jest to takie mocne przebudzenie, można powiedzieć, z naszego snu, ponieważ tak naprawdę my wszyscy śnimy, my robimy rzeczy z automatu, różne rzeczy. Na przykład wstając rano, my robimy wszystko z automatu, można tak powiedzieć, jak takie zaprogramowane roboty. Także książka ma na pewno wpływ na osobę i powiem Wam, że jest tam dużo prawdy zawartej, przynajmniej dla mnie. Ja oczywiście nie mówię, że wszyscy polubicie tą książkę, czy Wam siądzie na głowę, tak? Ja Wam tylko mówię, że ile osób, tyle zdań i każdy na pewno z Was będzie miał jakieś swoje zdanie na temat tej książki. Natomiast, tak jak Wam powiedziałam, na mnie wywarła ona ogromne wrażenie i myślę, że to był taki punkt zapalny w ogóle do spojrzenia na rzeczywistość z perspektywy, którą ja teraz widzę. No to dlaczego życie to iluzja? No to już Wam mówię. Tak naprawdę my wszyscy się rodzimy tutaj i żyjemy w jednej wielkiej iluzji, chociażby przez to, że wszyscy działamy tak samo, czyli wszyscy idziemy do przedszkola. No może nie wszyscy, są tacy, co nie idą, ale wszyscy jakoś startujemy w to życie. Idziemy do zerówki, tam panie się nami opiekują, coś nam nakazują, coś nam zakazują, już jesteśmy tacy troszkę zniewoleni. A powiem Wam, że jeszcze niedawno widziałam panią, która prowadziła jakieś przedszkolaki, normalnie na smyczy, tak? Czyli one były przypięte taką smyczą do siebie, jedno do drugiego, no i ona je tak prowadziła jak takie pieski, no. Także taki wątek tutaj wstawię, bo sobie teraz akurat przypomniałam. I czy takie wychowanie według Was ma sens, takie na smyczy?
No nie wiem. Także tutaj wracając do tego, co Wam chcę przekazać, że wszyscy działamy tak samo, jesteśmy wychowywani w podobny sposób. Chodzimy do tej szkoły, później idziemy do szkoły średniej. Myślimy, że to wszystko tak ma być, tak? Że ta wiedza, którą zdobywamy, nam w czymś pomoże w życiu, że będziemy tacy mądrzy, oczytani, w ogóle będziemy sobie umieć radzić z różnymi sytuacjami. No ale jak jest w życiu takim rzeczywistym, to chyba każdy wie, tak? Każdy wie na jakimś etapie swojego życia, bo możemy nie mieć tej wiedzy w wieku 15 lat, ale już w wieku 25 mamy tą wiedzę i to jest takie troszkę, wam powiem, przerażające. To wybudzenie się z tego, co nam mówiono w szkole, mówiono w przedszkolu czy na studiach. Później się obudzić z taką inną rzeczywistością jest trochę ciężko. Dlatego, że nikt nam nie powiedział, jak mamy sobie radzić z rzeczywistością, tylko że mamy być oczytani, mamy czytać książki, mamy się dobrze uczyć, mamy iść na te studia, no i zdobyć dobrą pracę. Ale czy my jesteśmy szczęśliwi z tym wszystkim? Czy jeżeli weźmiecie ślub, jesteście szczęśliwi, macie dzieci, jesteście szczęśliwi? No jeżeli by tak zadać te pytania, tutaj jakąś ankietę zrobić i zadać te pytania rodzinom, tak, które mamy dookoła, no to chyba coś jest nie tak, tak? Że gdyby tak było prosto, no to każdy by był z nas szczęśliwy. Jednak coś nie tyka, tak? Coś jest na rzeczy, że ci ludzie, którzy osiągnęli czy tam sukces, czy mają super furę, czy mają tą rodzinę, jednak coś dalej jest nie tak, nie? No i do tego też jest tutaj potrzebny rozwój duchowy, żeby się zastanowić nad swoją egzystencją, na temat tego, kim ja jestem, tak? Bo powiem wam, że jest nam wtykane, że my musimy wziąć ten ślub, musimy mieć rodzinę, ale tak naprawdę nie każda osoba nadaje się do roli matki, do roli ojca, do roli małżonka, a nawet kolegi czy przyjaciela. Wam powiem, że są takie wyjątki, że się nie nadają. No ale teraz ci wszyscy ludzie chcą żyć tak jak wszyscy ludzie, więc to robią z automatu. I dlatego mamy tyle nieszczęśliwych związków, tyle nieszczęśliwych dzieci, z jakichś tam rozbitych rodzin, czy no, nie będę się rozwodzić na ten temat, ale chyba wszyscy widzicie dookoła, co się dzieje, że ludzie tak naprawdę nie myślą, tak, nad tym, co robią. Robię tak, bo koleżanka na przykład tak zrobiła, tak, więc no ja też muszę. Ale czy ja na tym etapie swojego rozwoju na przykład powinnam mieć dziecko? Czy powinnam na tym etapie wyjść za kogoś za mąż? Bo co? Bo społeczeństwo tak mi nakazało? Bo tak trzeba, bo każdy to robi? Nie. Każdy z nas ma swoje zdanie. Każdy z nas też jest na innym etapie rozwoju. To, że ty masz na przykład 25 lat, ale czujesz się jako 15-latka, to jest nic złego. To znaczy, że rozwijasz się w swoim własnym tempie. I szkoda tylko, że po prostu nikt nam tego nie mówi, tak? Że każdy dorasta do różnych rzeczy w innym tempie. Niektórzy w ogóle nie dorastają, to już inna kwestia. Ale nic nie jest takie tak naprawdę, jak nam się wydaje, bo gdyby tak było, gdyby to wszystko, z czym my się rodzimy i co zdobywamy, tą wiedzę, że to nam da szczęście, tak, te zewnętrzne czynniki, no to by było wszystko pięknie, żylibyśmy w jakiejś bajce, w ogóle by były same super szczęśliwe rodziny, ale co my widzimy dookoła? My widzimy chaos, spustoszenie nieszczęśliwych ludzi, biorących rozwód za rozwodem, zmieniających partnerów niczym jakieś w ogóle skarpetki, tak? No chyba nie o to w życiu chodzi, dlatego według mnie każda myśląca osoba, czy jakaś tam dążąca do tej świadomości, świadomego rozwoju siebie, no to będzie mieć wątpliwości co do tego, tak? Że tak naprawdę każdy się powinien zastanowić nad sobą, czego on chce, a nie nad tym, czego społeczeństwo chce od niego, tak? Bo społeczeństwo za ciebie nie przeżyje życia, to ty przeżyjesz życie. Także taka mnie myśl naszła teraz. No jeżeli macie podobne jakieś tam opinie czy zdania na temat tej iluzji, no to oczywiście tutaj dzielcie się ze mną. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, do zadawania mi jakichś pytań. No i co o tym myślicie, tak? Też o tej iluzji, która nas wszędzie otacza. Także tyle ode mnie dzisiaj. Życzę Wam udanego dzionka, wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, buźka. Hej!